Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj robotę zaczynamy od Audi A cztery B siedem, silniczek dwa zero. Kodu silnika, z tego co pamiętam, to jest B L B, tak? Najprawdopodobniej. Ten sam silnik był w Audi A sześć C sześć dwulitrowy, ten sam był w Passacie B sześć i w kilku innych samochodach, na przykład Audi A cztery B osiem, chyba do dwa tysiące siódmego roku miało też właśnie napęd z wadliwymi wałkami, bo sam takim Audi jeździłem, więc wiem, bo też musiałem taki wałeczek zmieniać. Co tutaj się psuje, z czym jest problem? Jeżeli ktoś go zgasi w porę po zapaleniu się czerwonej kontrolki smarowania, tej tak zwanej lampki Aladyna na czerwono, no to ma szczęście i zepsuje się tylko turbina, bo wiadomo, że w turbinie są naprawdę nieziemskie obroty. I tak, czym tutaj ogólnie tkwi problem? Problem tkwi w tym małym imbusie, w tym wałeczku. Ten z tego wałka idzie napęd przez imbus do pompy olejowej. I jak tu trochę przytrzemy, widać jak on jest przejechany, wyrobiony, on się po prostu obraca w środku. Teraz akurat mi wam ciężko to będzie pokazać, ale są takie miejsca, że on się normalnie przekręca i nie daje napędu. Jest tak wyrobiony. Wałek w środku też się wyrabia. Niektórzy naprawdę tylko nowy imbus wsadzają. Już też tak robiłem w sumie na życzenie klientów, jak auto szło na sprzedaż, chociaż to nie było dobre, bo to tam niewielka oszczędność. Bo koszta wysłania takiego wałka do regeneracji są rzędu jakieś pięćset do sześciuset złotych już w sumie z wysyłkami. Na czym to polega? Polega to na tym, że oni w środku robią większy otwór na większego imbusa i dają po prostu przejście z dużego imbusa, tam jest chyba, nie wiem, z siódemki na ten. Jest po prostu przejście z większego imbusa na mniejszy na pompę, czyli tutaj jest tak jak było, bo tu się nie wyrabia jak widać, nie? Tylko właśnie większy jest w środku. Teraz tak, co musimy z-, sprawdzić po, po, po zepsuciu, załóżmy, takiego imbusa? Musimy sprawdzić na pewno tak, wszystkie węże, które idą od turbiny, bo jeżeli tylko turbina, zobaczcie, nam dostała luzu, nie? A jest smarowana po środku wszystkie łożyska olejem, to ten olej idzie nam od razu w intercooler. Czyli cały olej z silnika idzie nam na intercooler. Jeżeli potem wszystko złożymy, no to niestety będziemy mieli problemy, bo zaciągnie nam oleju i dojdzie do samozapłonu, więc trzeba ten układ wyczyścić. Najlepiej zdjąć ten wąż, zdjąć wąż na dole i tutaj wlać jakiegoś rozpuszczalnika i porządnie wy-, wydmuchać kompresatorem. To wystarczy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że jeżeli wlejemy tutaj Wlejemy tutaj troszkę oleju przed startem. To to jeszcze nie wystarczy. Najlepiej odpiąć zawsze kosteczkę z tyłu tutaj od pompowtrysków i tym silnikiem trochę pokręcić, żeby on od razu nie odpalił, tylko pierwsze sobie tutaj popompował oleju, żeby tego oleju do turbiny zaciągnął po złożeniu nowej pompy i dopiero wtedy odpalamy. Tutaj też się mnie kilka osób pytało, jak rozebrać ten moduł od pompy olejowej w nich. No powiem, że to jest trochę roboty, z tego względu, że mam motor podniesiony na obydwu łapach, bo albo trzeba wózek opuścić, albo wózek całkiem wyrzucić, ja go tylko opuściłem. No i co jeżeli rozrząd? Rozrząd musi być zablokowany na punkcie zero, czyli tak, blokada tutaj, blokada tutaj i blokada na wale rozrządu ze znaczkiem odpowiednim. Jeżeli mamy na punkt zero, wtedy tak, moduł, cały moduł, kochani, wam powiem tak. To jest część jeszcze od turbiny, to to nie. Mamy ten moduł pompy olejowej. I te dwa brzuszki, jak są w środku, ta pomp, ten wałek przychodzi w środku dokładnie tak. Te dwa brzuszki muszą się stykać krawędziami ze sobą i muszą być brzuszki uniesione do góry i to musi być właśnie na punkcie zero zrobione. Ja sobie tak jeszcze zawsze na zębatkach znaczę punkcik, w którym się schodzą obydwa koła. Wtedy musi być ustawiony tutaj jeden kant równo z drugim, równo dwa brzuszki. I w sumie to wszystko. Nie ma jakiegoś tam, e, jakiegoś tam trudu, żeby to zrobić. Żeby się dostać do tego, odkręcamy te śruby. Zdejmujemy tutaj sitko. Dwie śruby są od pompy. Tutaj przychodzi ta dłuższa, tutaj ta krótsza. Wyciągamy pompę i trzeba leciutko podnieść i wtedy pompa nam wychodzi ładnie, albo można sobie po prostu imbusa wyciągnąć tutaj przez zabezpieczenie, jak kto woli. Podnosimy to wszystko i tam w środku jest wałeczek. I do regeneracji się wysyła tylko ten wałek. Więc, więc tak to w sumie wygląda. Jeżeli ktoś by jeszcze miał jakieś do mnie pytania, to pisać tam śmiało, jak mogę, to pomogę. No, więc jeżeli macie szczęście i zgasicie auto na czas, bo już miałem różne przypadki, miałem dużo klientów z tymi silnikami, co nie zgasili na czas. Załóżmy, stało się im to na autostradzie, stało się im to po odpaleniu. Tutaj akurat mam klienta, co jemu się stało to po odpaleniu i od razu zgasił i przyjechał auto do mnie na lawecie, więc teraz tylko wsadzimy turbinę, pompę olejową i auto będzie dalej śmigać. Ale już miałem też sytuację, że przyjeżdżali do mnie ludzie, a wałek rozrządu już się nie obracał. Stał w miejscu, zerwał pasek i silnik szrot. No, więc tak to, moi drodzy, wygląda.
Silniki ogólnie nie są skomplikowane, są bardzo fajne. Jeżeli ktoś tym jeździ, tak jak ja osobiście sobie kupiłem A cztery B osiem i wiedziałem, że też mam ten wałek, to po prostu pierwsze, co w tym samochodzie zrobiłem, to z wymianą oleju oczywiście. Spuściłem olej, opuściłem miskę, wymieniłem tą pompę, dałem do regeneracji ten wałek, zmieniłem ten wałek, zalałem świeżutkim olejem i wtedy nie muszę się martwić, że jadę sobie gdzieś na urlop, na wakacje do jakiegoś tam innego, załóżmy, kraju, do jakiegoś innego państwa, tysiąc kilometrów, a gdzieś po drodze mi auto stanie, bo mu oleju zbraknie, nie? Bo to nie jest duża oszczędność, no bo mówię, wałek to jest koszt jakieś tam pięćset, pięćset pięćdziesiąt złotych, coś takiego. Z olejami, ze wszystkim, z robotą to u mechanika, myślę, zamkniecie się w półtorej tysiąca złotych, nie? Jeżeli się komuś to przydało, no to łapka w górę, zostawcie suba, pytania to w komentarzach i do następnego filmiku, do zobaczenia.